Dzisiaj, cześć, dzisiaj jadę prawdopodobnie Wiki ostatni dzień, ostatni raz do pracy. Czy w ogóle chyba ostatni, no prawie ostatni, bo jeszcze wrócę. Dzisiaj Wiki sprzedajemy. Dzisiaj Wiki sprzedajemy. Trochę jestem przybity tym faktem. Hmm, może nie przybity, ale taki no, zamyślony. Wsteczne światła. Wycieraczki. Przyjedzie dzisiaj po nią facet z Białegostoku aż pięćset kilometrów. Nie wiem za bardzo co jeszcze opowiedzieć. Pewnie i tak nic nie widać. Także najprawdopodobniej ją weźmie, bo już płacił tysiąc złotych zadatku. Umówiliśmy się na kwotę. To jest generalnie dość dobrą kasą według mnie na dzień dzisiejszy. Za to autko. Pada deszcz. Nie wiem, czy coś jeszcze uda mi się powiedzieć mądrego.
Trochę smutno, bo samochód mieliśmy przez blisko dwanaście lat, od grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Jest bardzo zadbany, dopieszczony, wypieszczony, wykuchany. Fakt jest taki, że od kiedy się przeprowadziliśmy do naszego domu, nie mamy garażu, stoi na dworze. Wcześniej stała w garażu cały czas. I to też było jednym z powodów, dla którego sprzedajemy, bo po prostu stoi i troszkę niszczeje. A nie wiadomo, kiedy będzie możliwość wybudowania garażu, no a poza tym są potrzebne pieniądze. Jak to po budowie. Cały czas w domu trzeba coś wykańczać i na wszystko jest potrzebna kasa. Czasy też są teraz bardzo trudne. Paliwo jest drogie. Dzisiaj kosztuje pięć dziewięćdziesiąt siedem, Wesołowiowa dziewięć pięć. I tak naprawdę stoi większość czasu. Czasami się nią przejedziemy, ale to wszystko na krótkich dystansach. Nie ma sensu po prostu jej trzymać tylko po to, żeby stała. Bo i stoi i inne rzeczy też stoją. Kilka razy już podchodziłem do e, sprzedaży tego auta, ale za każdym razem w ostatniej chwili rezygnowałem, się rozmyślałem. Teraz ją wystawiłem za większe pieniądze, no i tak naprawdę yy, wydaje się, że no musi iść, skoro znalazł się klient. Naprawdę nie ma sensu jej trzymać na dzień dzisiejszy oczywiście, bo sytuacja może się zmienić, no ale na razie jest taka, jaka jest, więc są potrzebne pieniądze. Wiki nie ma wartości użytkowej. Zimą się nią nie jeździ, więc stoi.
Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, to czas, poka- czas pokaże. Ale myślę, że tak. Myślę, że tak. Facet, który chce ją kupić, mówi, że ma garaż na osiem samochodów, kolekcjonuje samochody, ona u niego też będzie stała w większości. Od czasu do czasu pewnie sobie ją weźmie na przejażdżkę. Mm. U nas też tak naprawdę była, pełniła podobną rolę, tylko że no my nie jesteśmy na tyle majętni, że żebyśmy mogli sobie pozwolić na takie auto, które nie jeździ cały rok. Poza tym mamy jeszcze motocykle, którymi jeździmy latem, więc wtedy, kiedy Wiki mogłaby jeździć, też stoi, bo się jeździ motorem, jak jest ładniej. Jak pada, to ją wtedy biorę. Na przykład na dojazd do pracy. Nie wiem, czy się nagrywa, ale jeżeli się nagrywa, to dobrze. Cześć. Od sprzedaży... A, wyłączmy radio. Cześć. Od sprzedaży Crown Victorii minął rok. I teraz po roku takie podsumowanie chciałbym zrobić, co... Jak się do tego faktu, że sprzedałem Crown Victorię po dwunastu latach, jak się do niego odnoszę. Hmm.
Uważam, że to nie była zła decyzja. Nie brakuje mi jakoś tego samochodu, z uwagi na to, że mówiłem o tym w rok temu, w tym filmiku, który przed chwilką obejrzeliście. Samochód no, nie był po prostu potrzebny wtedy. Znaczy, jako samochód był potrzebny, samochód zawsze jest potrzebny, ale Wiki nie była wtedy potrzebna. Nie, nie wpisywała się po prostu w... Dobra, nieważne, bo gadam to samo, co poprzednio. Jak oceniam z perspektywy czasu? Dobrze oceniam z perspektywy czasu tą decyzję. Nie stoi, nie moknie, nie marznie. Po prostu ten. Po prostu jej nie ma, jest u kogoś innego. Ja się nie muszę o nią martwić. I nawet nie jest jakoś specjalnie przykro z tego powodu, że jej, że jej już nie ma u nas. Mm, po prostu ten. Po prostu no, nie było sensu jej trzymać. Nie żałuję, że ją sprzedaliśmy. Kupiliśmy sobie Subaru Forestera, tą najlepszą wersję S G, czyli drugą generację. Bardzo dobrze nam służy. Zresztą zawsze miałem słabość do Subaru, to jest właściwie czwarty Subaru, który, który mamy. Mm. I on się akurat bardzo dobrze wpisuje w nasze potrzeby. Mm. Ma hak. Jest wystarczająco duży, żeby pomieścić rodzinę z bagażami. Kupiliśmy do niego namiot dachowy, więc planujemy spędzić fajnie wakacje w przyszłym roku. No, na reduktorze jadę. Dobra, czwóreczkę. No, Forester ma nawet reduktor, także ma stały napęd na cztery koła. No i nam się po prostu bardzo dobrze sprawdza. Jako że mieszkamy na wsi i potrzebujemy takie auto, które może wjechać i wyjechać z błota, jeździć po nierównych leśnych duktach i tak dalej. No, Wiki parę razy mieliśmy taką akcję, że gdzieś tam się zakopaliśmy, jak troszkę było już mokro, troszkę pojawiało się błota na jakichś leśnych drogach, a czasami lubiliśmy sobie pojechać gdzieś nad jeziorko czy coś, to to był potem problem, żeby, żeby nią wyjechać. Zresztą zakopałem się nią raz w śniegu yy, i nie mogłem wyjechać, musiałem wzywać pomoc drogową, żeby mnie wyciągała.
Samochody amerykańskie są bardzo fajne, ale nie są dobre, sprawdzają się dobrze w naszych warunkach. Znaczy niektóre się sprawdzają oczywiście. Jakieś większe suwy, salonki, to są fajne samochody. Sedan to jest najmniej użyteczny w sumie nadwozie. Najmniej użyteczny rodzaj nadwozia. Yy, I jeszcze taki ciężki, z duży, krowiasty, yy, miękki, bo Wiki, mimo że to była wersja policyjna, yy, była dość miękka. I oczywiście miało to swój urok. Specyfika tego auta i tak jak na warunki amerykańskie była dość taka no lekko sportowa, powiedzmy. Ale nie brakuje mi ani auta z dużym silnikiem, ani... No, jakbym powiedział, że auta w automacie mi nie brakuje, to bym skłamał. Wolałbym, żeby Subaru był w automacie. Ale to jest wersja yy, bez turbo, dwulitrowa, także najsłabsza jednostka. Mm, więc automat by w niej się nie sprawdził, a też nie chciałem e, kupować samochodu, który tak jak w przypadku Wiki e, byłby drogi w, w utrzymaniu, w sensie jeżeli chodzi o poruszanie się, mm, o koszty benzyny, więc tutaj e, spalanie, niskie spalanie było dość istotne, żeby, żeby w tą stronę iść. Możecie kwestionować takie podejście, bo spalanie w Subaru i tak jest dość wysokie, około dziesięć litrów na sto. <coughs> No ale coś za coś. Powiedzmy, że jest to taki kompromis, który nam odpowiada. To jest wersja bez gazu. Wiki też była bez gazu. Nie lubię gazu i specjalnie nie zależy mi na tym, żeby go mieć, bo nie jeździmy dużo, nie robimy dużych dystansów, więc i gaz nam nie jest potrzebny po prostu. Jadę sobie teraz do pracy. Nie muszę się martwić. No, Wiki się martwiłem, siedziałem w głowie cały czas. Nawet jak nią jechałem kawałek do roboty, to gdzieś tam, gdzieś tam, no auto było już dopieszczone i wychuchane i po prostu, a, że mnie ktoś stuknie, że mnie ktoś obetrze, że wpadnę w poślizg. Eee, nie miałem takiej swobody poruszania się nią.
I to gdzieś tam też paraliżowało troszkę i wymuszało yy, myślenie o tym, żeby się jej pozbyć. O. Także reasumując yy, tą decyzję sprzed roku, żeby sprzedać Crown Victorię po dwunastu latach, yy, myślę, że to była dobra decyzja, yy, biorąc pod uwagę yy, okoliczności yy, obecne naszego życia. Yy, po prostu się wtedy nie wpisywała. Nie tęsknię za amerykańską motoryzacją, nie ciągnie mnie w kierunku posiadania amerykańskiego samochodu. Ten okres już minął, mam już też swoje lata, jestem bardziej stateczny, bardziej rozsądny. Sobie i innym już coś udowodniłem, bo pewnie też taka była potrzeba, żeby mieć to R W D z, z automatem ciężkie na ramie, z V osiem pod maską. W tej chwili mi już to nie jest potrzebne. Boxer też jest bardzo ciekawym silnikiem i bardzo fajnie się sprawdza. Także jestem już w robocie. Tyle gwoli podsumowania moich wrażeń po roku. Była to dobra decyzja. Nie tęsknię, nie żałuję. Cieszę się, że, że się, może nie, że się pozbyłem, ale że zrzuciłem ten kamień z serca, że tak powiem, i no i to wszystko. Dzięki, cześć.